Rodzina Rabatków. W wersji polskiej występują Janusz Wituch, Anna Apostolakis, Katarzyna Tatarak, Katarzyna Łaska, Joanna Węgrzynowska, Joanna Pach, Elżbieta Gertner, Beata Jankowska-Tzimas i inni. Klucz do szczęścia.
A to poznajecie?
Hmm? Wyprzedaż się udała, tato. Oddałam swoje lalki naszej małej sąsiadce.
Zrobiłaś świetny interes. W zamian dostałaś zabawki starsze ode mnie.
Pamiętacie tę szkatułkę?
O tak! Wy ją znaleźliście, prawda? A co było w środku?
Nic ciekawego. Wiecie co? Wyrzućmy to zdjęcie. Przywołuje złe wspomnienia.
O?
Pewnie, pozbądźmy się go.
Dlaczego? To tylko zdjęcie.
Ale tato, ta szkatułka nie przyniosła nam szczęścia. Wolałbym o niej zapomnieć.
A co się właściwie wydarzyło? Nie pamiętamy tej historii.
Nie.
Proszę, proszę, opowiedzcie. Chcę tego posłuchać.
Hmm?
Co robisz, bławatku? Co robisz?
Nie kręć się pod nogami. Jestem zajęty. Postawię to tutaj.
Nie, nie zastawiaj przejścia. Wynieśmy wszystkie pudła na podwórko.
Mm, jakie to ciężkie.
Gorąco mi. Dużo jeszcze zostało, tato.
Nie wynieśliśmy nawet połowy i zostały jeszcze rzeczy ze strychu.
Co? Aż tyle?
O. Pomóc ci, tato?
Może później, Stokrotku.
Wynosicie to na słońce?
Skrzynie? Nie, Stokrotku, spakowaliśmy do nich rzeczy na wymianę.
Zawieziemy je na wyprzedaż podwórkową. W ten sposób pozbędziemy się nieużywanych rzeczy.
A, rozumiem. Oddamy to, czego nie lubimy.
Można tak powiedzieć, tak.
Hmm.
Stare, brudne, brzydkie. Bratku, zostawić go? Bratku? Ha? Hmm. Gdzie jesteś? O? Co ty wyprawiasz?
A jak myślisz? Przestań się gapić i pomóż mi!
To chciałeś zobaczyć? O, o nie!
O!
O, ale narobiliśmy bałaganu.
Nie przejmuj się, zaraz to sprzątniemy. Poskładaj ubrania, pomogę ci.
O, o, zniszczyłem ten żakiet.
To pergamin. Skąd on się tu wziął?
O,
Patrz, podpisał go Szymon Rabatek.
Szymon? A kto to taki?
Nasz prapradziadek. Kto znajdzie ten dokument i rozwiąże zagadkę w nim zawartą, odmieni swoje życie.
A.
Odnajdzie klucz do szczęścia i dzięki temu zostanie najbogatszą osobą na świecie. Ukryłem klucz w tajemnym miejscu, ale ostrzegam, ten, kto chce go odnaleźć, musi rzecz całą zachować w tajemnicy.
O! <laughs> Będziemy najbogatsi na świecie!
Kupimy sobie wszystko, na co będziemy mieli ochotę.
O! <laughs> I wiesz co? Będziemy mogli spełnić najskrytsze marzenia taty i cioci Cyni.
Marzyłem o tych cudownych narzędziach. Dziękuję, dzieci, dziękuję.
Dzięki wam, kochani chłopcy, wygram wszystkie wyścigi.
O.
To wszystko dla nas?
To wszystko dla nas? Dziękujemy!
Dziękujemy! Niech żyją Koniczynek i Bratek!
Niech żyją Koniczynek i Bratek!
Koniczynku, musimy koniecznie rozwiązać tę zagadkę.
Tak, będziemy robić prezenty i uszczęśliwiać.
Hmm? Ciii, nie tak głośno. Pamiętaj, że musimy dochować tajemnicy. Nikt nie może się dowiedzieć, że szukamy klucza do szczęścia.
Obiecuję, że będę milczał jak... jak marchewka. A może zaczniemy jutro? Spać mi się chce.
Rozwiązałem już pierwszą część zagadki. To było proste. Posłuchaj, w upalne lato szukasz tam ochłody. Dziupla wiedzy znajduje się w samym jego centrum.
A co to znaczy?
Długo myślałem i olśniło mnie. Pamiętasz, jak Stokrotek narzekał na upały? To oczywiste. Gdzie szukasz ochłody w gorące lato?
No, e, w piwnicy.
Nie, głuptasie, najchłodniej jest w lesie. Tam Szymon ukrył swoją dziuplę wiedzy. Poświęciłem trochę czasu i obliczyłem, gdzie jest centrum lasu.
E, rety, bratku, liczyłeś zamiast spać?
No pewnie. Jak będę bogaty, wyśpię się za wszystkie czasy.
E, zaraz, chyba będziemy bogaci.
O, o, a, a. Bratku, boję się, wróćmy tu rano.
Aha! Dziupla wiedzy jest gdzieś niedaleko. Szymon na pewno zostawił jakieś wskazówki. A!
O, o,
Pomóż mi szukać. Zwracaj uwagę na wszystko, co niezwykłe, dziwne.
a, a.
Na wszystko, co wygląda tajemniczo.
Niezwykłe jak to.
Hmm?
A, a,
Co to jest? Dźwięk dochodzi stamtąd.
a. Bratku, lepiej wróćmy tu rano. Tam może być niedźwiedź. Słyszysz to? Ktoś tu jest. O nie, ten potwór szedł za nami.
Przesłyszałeś się. Dobra, chodź do domu.